W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Dzisiejszy, no to ja zostałem sam i to łata między kadrą mężczyzn a kobiet. Nie ukrywam, że kobiety mają więcej szans. Byłem teraz prosto ze zgrupowania, przyjechałem w Cetniewie. Są trzy zawodniczki w trzech kategoriach olimpijskich, które mają szansę nawet na medal. Nawet może i na złoto. Największe mi się wydaje pani Michalczuk, pani Graczyk troszeczkę mniej, pani Fidura troszeczkę musi się troszeczkę jakby odchudzić i będzie dobrze. Ale byłem na tym, no jeszcze mają tak troszeczkę mało zawodowstwa jest tam, ale mi się wydaje, że są. Poza tym mają dużo sparring partnerek i troszeczkę ich sytuacja finansowa znaczy jest zupełnie inna, dlatego że kilka z nich dostało stypendia. Czy to za Mistrzostwo Świata, Mistrzostwo Europy i trzy teraz z Unii, na Unii Europejskiej, prawda? Były takie, także jest dużo. I jeszcze z moją malutką pomocą, no i po prostu jest dużo sparring partnerek. Pan Piotrowski, dobry trener, teraz pan Łakomiec pomaga panu Piotrowskiemu, mają dobre warunki, mają chęci do walki i tak dalej. No, dużo lepiej w tej sytuacji jest kadra kobiet, prawda? Pierwszy raz, no i jakby nie było, no to mamy tam szansę, bo wiadomo, w hierarchii to się liczą wszystkie medale, prawda? I czy to będzie boks kobiet, czy to będzie mężczyzn. Oczywiście większy prestiż jest bokser męski, prawda? No ale medal każdy jest ważny, prawda? I z mojej strony to mi się wydaje, że posunięcie tutaj było dobre, no bo już pan Łakomiec sobie może nie radził, aczkolwiek to jest bardzo dobrym trenerem.
Jesteś misja.
Z tym, że mówię, że nadziei dużych też nie mamy, bo pan Wiesław Rudkowski, pan Czesław Ptak tak samo nic nie zrobi. Jak tu Wiesio mówił, że nawet i Papa Szlam by nie pomógł. Po prostu brak pieniędzy.
Może by pomógł.
No może by pomógł. Brak pieniędzy w tych warunkach jest prosto.
Ale w tych warunkach to jestem sceptyczny.
No, chłopcy byli teraz w spartańskich warunkach w Limanowej. Tu pan prezes był, ja akurat nie mogłem, byłem na badaniu, dwa razy był, widział.
Dwa razy właśnie. Bardzo to też wpłynęło.
Grunt, że mają, jak to się mówi, zaufanie do trenerów i chcą pracować. Bo jeżeli teraz nie zdobędziemy kwalifikacji, to jest jeszcze, Czesiu, jest jedna kwalifikacja, ale tam
Ale słuchajcie, tam jako finaliści, teraz wiemy, że sport jest powiedzmy czystym w ogóle tą dyscypliną w ogóle życia, ale wiadomo, że jak mają się zakwalifikować, to są kraje takie, że mają duże pieniądze.
już będą finaliści. Tak. Tak. To lepiej teraz, bo później nie ma. No właśnie. I tam też te pieniądze grają rolę. Także mówię, bądźmy optymistami, natomiast no nie róbmy sobie wielkich, bardzo dużych nadziei.
Zobaczymy, co będzie. Ja nie byłem na obozie teraz, być może, że następny, na pewno przyjadę. Zobaczymy tych chłopców, zresztą odpowiadają tutaj trenerzy, prawda? Z tym, co w kuluarach rozmawiałem jeszcze przed tym spotkaniem, to mają chłopcy zapał, chęci i naprawdę są optymistami. No, jak wyjdzie, to zobaczymy. No.